Gdy fachowcem zostać chce lub mistrzem od naprawy,
Fiksik musi uczyć się,
aby nabrać wprawy. Więc mają swoje szkoły, w nich uczą się co dzień. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
Program.
No dobrze, zobaczmy. Powiedz dzień dobry.
Dzień dobry.
Teraz podnieś ramię, a teraz je opuść. <laughs> Udało się. Doskonale.
Dzień dobry, panie profesorze.
Hmm, dzień dobry, fiksiki. Jak miło was widzieć.
Czym się pan dzisiaj zajmuje?
Właśnie usprawniam manipulator. Teraz to urządzenie widzi, słyszy hmm, i ma nawet głos.
Dzień dobry.
O rety! Gdyby manipulator miał mózg, byłby zupełnie jak człowiek.
Mhm.
Przecież ma mózg. Widzisz, jak pan profesor podłączył komputer do mechanicznego ramienia? Czyli, że komputer to mózg? Nie do końca. Sam komputer to tylko metal.
Dzień dobry.
Ale najważniejsze jest jego oprogramowanie. Wyobraźcie sobie, że wracacie ze szkoły i znajdujecie liścik od mamy. Przebierz się, zjedz coś, pozmywaj naczynia i odrób lekcję. Właśnie tak działa program w komputerze. To ciąg poleceń, które komputer ustawia w sekwencję i wykonuje po kolei. Programy nazywamy też aplikacjami. Jest ich mnóstwo w komputerach, tabletach i smartfonach. To właśnie dzięki programom urządzenie jest takie sprytne.
No i proszę, zmieniłem polecenie. Zobaczmy. Teraz mój manipulator po wpisaniu komendy e, e, umyje ten brudny kubek. Uwaga, mam brudny kubek. Proszę, rozwiążesz ten problem?
Wykonuję. Problem został rozwiązany.
Chyba nie zrozumiał, o co chodziło.
Hmm, spróbuję jeszcze raz. Pozbieraj te kawałki.
Nie rozumiem.
Proszę zamieć tę podłogę.
Nie rozumiem.
Ach, a może pozbądź się wszystkich nieznanych obiektów z laboratorium.
Rozumiem, wykonuję polecenie. Widzę nieznane obiekty.
Hej! Co ty robisz? Hej!
Natychmiast przestań. To nie są nieznane obiekty. To moi przyjaciele. Od razu lepiej. O.
Kolejny nieznany obiekt.
Co ty opowiadasz?
Kolejny nieznany obiekt.
Ja tu pracuję! A, to moje laboratorium!
Obcy. Obcy.
Przestań!
Obcy.
Stop! Stop! Przestań! Zostaw! Zostaw!
I co, nie dasz rady? Masz za krótkie ramię?
Zrozumiałem. Wydłużam ramię.
A, stop! Przestań! Zostaw! A! Oj, może tu? A! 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 Dosyć!
Pana program chyba nie działa najlepiej.
Masz rację. Wdał się pewnie w jakiś błąd. A!
Współczesne urządzenia działają dzięki różnym komputerowym programom, które niestety czasem zawodzą. Na przykład alarm w samochodzie może się uruchomić zupełnie bez powodu. Czasem komputer nie słucha waszych poleceń i sam zaczyna robić dziwne rzeczy. A wasze telefony mogą się zawiesić i nie reagować na żadne kliknięcia. Jeśli kiedyś tak się wydarzy, należy wtedy zresetować urządzenie. Albo wyłączyć je, a potem znów włączyć. Czasem to pomaga i urządzenie znowu jest sprawne, ale jeśli i to nie działa, warto wezwać fachowca, który ustali, czy zawiniło oprogramowanie, czy samo urządzenie i wtedy to naprawi.
Jak można go powstrzymać?
O! Może odłączymy manipulator od komputera?
Genialne! Odciągnę jego uwagę, a wy go odłączycie. Uuu! A, ga, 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 ga. A, a, o nie! To mój czuły punkt!
Gotowy? I raz!
A, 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 a.
I dwa!
Oj. A, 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 a.
I trzy! Finish!
A, już wiem, o co chodzi.
Tak?
W kodzie był taki drobny błąd. I gotowe. Teraz manipulator będzie działał.
Sprawdzimy? Zaczekaj chwilę. Na dziś wystarczy. Musimy sprzątnąć ten bałagan.
Spokojnie. Mój manipulator nam w tym pomoże.
A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.